Witam Was wszystkich serdecznie, z tej strony Król Żółci. Na południu Donbasu Rosjanie zdobyli Uspieniwkę, a to oznacza, że centrum obrony ukraińskiej w tym miejscu no, zostało przebite. Jest to jedna bowiem z wielu wiosek tworzących długi pas, znajdujący się w lokalnej dolince, który jest najlepszym miejscem do przeprowadzenia przez Ukraińców odwrotu. No bo budynki znajdujące się w tym pasie mogą po prostu stanowić osłonę przed atakami artyleryjskimi. Na tę chwilę do odwrotu z Kurachowa pozostało zatem tylko no, pole znajdujące się za samym miasteczkiem, no a pole no jednak nie stanowi żadnej osłony. Także albo ukraińskie wojska już się wycofały, a pozostało tylko jakaś no ariergarda, albo Ukraińcy mają tam spory problem. Padło też już też kilka sąsiednich wiosek. W każdym bądź razie no ten kocioł upada zaskakująco szybko, praktycznie no żadna miejscowość się nie opiera dłużej niż dwa dni. A Ukraińcy nie mają w tym miejscu już żadnej wcześniej przygotowanej linii obrony aż do samego Dniepru. Także no po zajęciu tego kotła to tempo jeszcze zapewne przyspieszy. W obwodzie charkowskim mieliśmy kontrofensywę ukraińską, która wypchnęła Rosjan z Terna. Mówiłem chyba ze dwa odcinki temu o przysłanych tutaj jednostkach pancernych, no i lokalne dowództwo zrobiło z tego użytek. Ukraińska czterdziesta siódma Brygada zamieściła komunikat w mediach społecznościowych, gdzie zaoferowała amnestię wszystkim dezerterom, którzy wrócą do jednostki. Po pierwsze, średnio wierzę w szczerość tych intencji. Po drugie, biorąc pod uwagę, jak ta jednostka jest wykorzystywana, to powrót do niej jest w zasadzie równoznaczny z egzekucją, więc to raczej średnia zachęta. No już nie mówiąc, że nie po to się z takiej jednostki ucieka, by do niej potem wracać. Ale jest to o tyle ciekawe, no, że to jest jedna z tych jednostek elitarnych, także jeżeli oni mają aż takie braki kadrowe, związane też właśnie z dezercją, no to... Ale jest to o tyle ciekawe, że jest to jedna z tych jednostek elitarnych. Także jeżeli mają oni aż takie braki kadrowe, że uciekają się do takich, powiedzmy sobie szczerze, desperackich kroków, no to teraz pytanie, jak wygląda sytuacja w tych gorszych jednostkach? No oczywiście pytanie takie trochę retoryczne.
Jak wiemy, nadchodzi zima, a z infrastrukturą energetyczną coraz gorzej. Znalazłem artykuł mówiący nawet, o ile spadła produkcja energii w kraju od początku wojny. No w sierpniu było to mniej więcej jedna trzecia tego, co na samym początku. Rosjanie już odkładają kolejne pociski, no także za niedługo to pewnie będzie jeszcze mniej. Co prawda Ukraina ma być podłączana do europejskiej sieci energetycznej, no ale te połączenia też można zniszczyć. Przy jednej trzeciej produkcji, no to niemożliwe jest już takie poprawne funkcjonowanie państwa, ale takie minimum egzystencjalne jeszcze można zapewnić. Plus może coś się znajdzie dla produkcji zbrojeniowej. Pamiętajmy jednak, że sporo osób wyjechało z tej Ukrainy, więc ich tych konsumentów prądu jest mniej. Ale jeżeli w tej chwili Putin zdecyduje się ponowić ataki, takie jak w zeszłym roku, no to będziemy mieli bardzo duży problem. U S A znosi sankcje na największe rosyjskie banki. Chodzi o częściowe zniesienie sankcji na transakcje związane z zakupem surowców. Wcześniej mieliśmy już zrobiony podobny wyjątek dla produktów żywnościowych. Także pomalutku, powolutku się nam wszystko normuje. W Ameryce kończą się zapasy ropy, z tego co kojarzę, to przy obecnym tempie zakończą się one w grudniu. No także sprawa jest dosyć pilna, a wybory się też kończą. W sumie oprócz surowców i produktów żywnościowych to Ameryka nic więcej z Rosji nie kupuje, więc można powiedzieć, że wymiana handlowa wraca do czasów sprzed wojny. W fińskiej części Laponii rozpoczęły się ćwiczenia NATO. W większości są to ćwiczenia artylerii i wojsk rakietowych, szczególnie tych drugich Rosjanie się no jednak obawiają, więc to są takie typowe ćwiczenia prowokacyjne. Choć też jest to o tyle słabe, że to siłą rzeczy zużywa pociski. Rosjanie na pewno się będą przyglądać, więc w takiej typowej pokazówce no nie można używać amunicji ćwiczebnej, a z amunicją taką bojową, no to w krajach NATO jest na tę chwilę trochę problem. Wiadomo, w wojnie ukraińskiej to nie o Ukrainę chodzi, choć nadal jest to troszkę zabawne, że zamiast przeznaczyć amunicję na realną po pomoc, no to przeznaczają ją na takie właśnie pokazówki. Zełenski nadal nie przestaje krytykować Polski. Natomiast do pomocy komikowi zaprzysiężono już polskojęzyczne media. Natrafiłem na kilka artykułów z różnych gazet i nawet paru, że się tak wyrażę, ekspertów, którzy zgodnie teraz mówią, że oskarżenia i wyzwiska Zełenskiego to trzeba zignorować. No cóż, jeżeli my pomagamy Ukrainie, a oni na każdym kroku obrażają nas, no to trudno jest to ignorować. Zwłaszcza, no, że Zełenski wie, co robi i robi to celowo.
Poniżanie nas przez samo Amerykan to jest jedno, bo oni są dużo silniejsi. Ale poniżanie przez państwo, na które my jeszcze płacimy, no to jest już szczyt wszystkiego. Już nie mówiąc, że ten Zełenski też nie ma ostatnio powodzenia na zachodnich salonach, więc przed odpowiedzią na takie obrazy to powstrzymują nas tylko nasze kompleksy. A zabawną tezą, na jaką się natknąłem podczas czytania jednego z takich artykułów, jest również to, że zmiana prezydenta na Trumpa ma przynieść większe poparcie dla Ukrainy, bo on jest republikaninem, a republikanie są bardziej bojowi. No gdzie jedną z jego <laughs> głównych obietnic wyborczych jest zakończenie tego właśnie konfliktu. No ale wiadomo, trzeba coś mówić, jeśli chce się nas dalej w ten konflikt wpychać. Żołnierze Korei Północnej mieli zostać po raz pierwszy ostrzelani. Choć znowu brak w ogóle dowodów nawet na ich obecność. Spotkałem się z tezą, że ci Koreańczycy mają być wykorzystywani trochę tak jak chociażby wojska amerykańskie w Polsce, to znaczy mają pełnić rolę odstraszającą. Jak Ukraińcy ostrzelają tych Koreańczyków, to Korea będzie mogła eskalować napięcia z Zachodem, a Zachód tego nie chce, więc żeby nie kusić losu, no to Ukraińcy mają być zmuszeni do zaprzestania niektórych co bardziej agresywnych działań na terytorium Rosji. Z jednej strony, jak wiemy, tam się rzadko czymś przejmują, choć z drugiej strony jednym z największych dostawców uzbrojenia jest na tę chwilę Korea Południowa. No a siłą rzeczy oni mają w razie czego powody do obaw. No i mimo wszystko chyba nie są aż tak oczadziali jak Europejczycy. Plus no sytuacja między Koreami wpłynie też na pewno na postawę chińską. No generalnie ryzyko jakieś jest. Dziennikarze mieli nawet podobno dostać się do zapisów umowy między Rosją a Koreą. W zamian za sprzedaż uzbrojenia mieli podpisać umowy z zakresu handlu żywnością i współpracy nuklearnej. W sumie na dobrą sprawę to Kim z Rosji nic więcej za bardzo nie potrzebuje. Całą resztę dostarczają im Chińczycy, którzy są mimo wszystko też troszeczkę pewniejszym sojusznikiem, chociażby ze względów ideologicznych. No pamiętajmy, że Putin to jednak swego czasu się trochę tak wypiął jednak na władzy w Pjongjangu pod wpływem Zachodu, no gdzie to Pekin był ich jedynym stałym przyjacielem. W Mołdawii zakończyły się wybory prezydenckie, no i Maja Sandu jakoś ten wynik wymęczyła, choć powodów do radości aż tak dużo nie ma. Choć to zawsze jakaś nagroda pocieszenia po Gruzji. Ale no jak widać opór społeczny w tym kraju jest dość silny, także no wątpię, by na dłuższą metę udało im się utrzymać ścieżkę integracji z Zachodem.
W U S A natomiast rozpoczynają się wybory prezydenckie. Szczerze mówiąc, gdybym był Amerykaninem, to bym wybrał wyjazd z kraju. Jedno wiemy na pewno, po ich skończeniu będziemy mieli duże zamieszki w kraju. Słyszałem teorię, że Iran ma teraz wstrzymywać się z atakiem na Izrael do czasów ich zakończenia. Z jednej strony jeden i drugi potencjalny prezydent lubi pejsaczy. Choć trzeba powiedzieć, że wśród demokratów jest jednak marginalnie mniej tych syjonistów, więc teoretycznie może i to ma jakiś sens. Choć na tę chwilę to akurat mimo wszystko wygrywa Trump i to on raczej będzie zwycięzcą. Ale jest jednak jeden scenariusz, którego się troszkę tutaj obawiam. Mianowicie chodzi o zdradę elektorską. Biorąc pod uwagę, że część, no, że część, że establishment republikański robił wszystko, by wystawić kogoś innego, no a w czasie tych wyborów niektórzy nawet przeszli do Partii Demokratycznej, to obawiam się, że część tych elektorów republikańskich może zagłosować wbrew wyborcom z danego stanu. Bo to głosowanie przy urnach to jest de facto tylko sugestia. A w większości stanów za zagłosowanie wbrew wyborcom nie ma żadnej kary. Takie rzeczy się zdarzają w zasadzie przy każdych wyborach, choć do tej pory nie wpłynęły na sam ich ostateczny wynik. No właśnie, do tej pory. Tu nie chodzi już nawet o zmianę kandydata, no ale Ameryka oficjalnie pozuje jednak, no jakby nie patrzeć, na państwo demokratyczne. A w takim ustroju no jednak wybory mają znaczenie. Dla wielu to byłby szok. A biorąc pod uwagę ogólne napięcie wokół tych wyborów, to mogłoby się to zakończyć w ogóle wojną domową. Z tego też powodu myślę, że to jest jednak mało prawdopodobne, choć nie jest niemożliwe, no pamiętajmy, że próbowali go już odstrzelić, a skoro próbowali go odstrzelić, no to są zdolni tak naprawdę do wszystkiego. Na tę chwilę mamy troszeczkę więcej danych na temat zatrzymań w gabinecie Netanyahu w związku z aferą szpiegowską. Wiele z nich jednak nie ma za bardzo sensu. Przede wszystkim główną osobą zatrzymaną jest Eliezer Feldstein, pełniący funkcję tak zwanego ministra bez teki, to jest osoba no w randze ministra, ale bez specjalnie oficjalnego ministerstwa. No taki człowiek do zadań specjalnych. Ale drugą rzeczą, jaka miała wyciec do mediów przy tej okazji, to rzekome informacje uzyskane przez wywiad. Rzekome, bo brzmi to raczej na operację samego wywiadu mającą wybielić trochę Beniaminka.
Bo Mossad miał być chociażby w posiadaniu informacji, jakoby Jahja Sinwar chciał uciec do Egiptu i to jeszcze z zakładnikami, co nie ma sensu, no bo w Egipcie by tych zakładników uwolniły władze egipskie. Już nie licząc, że całą ideą tych zakładników jest to, by byli właśnie w Gazie. Już nie mówiąc, że Jahja Sinwar nigdzie nie uciekał, w końcu jakby nie patrzeć, no to on zginął w walce, którą sam zainicjował. No ale wszystko to się przypadkowo wpisuje w narrację wojenną rządu i mówią nawet o tym prorządowe media. Ja obstawiam, że zatrzymania są rzeczywiście prawdziwe, ale właśnie cała ta otoczka to jest bójda. Po prostu zwietrzyli okazję, by przemycić propagandę, no to ją wykorzystali. Zresztą tego samego zdania jest nawet tamtejsza opozycja. Co ciekawe, wywalono też ministra obrony Izraela. Co przyznam szczerze, jest dla mnie troszkę szokiem. No bo nieoficjalnie był to taki łącznik pomiędzy Ameryką a Izraelem. No właśnie taki człowiek Pentagonu w Knesecie. Biorąc pod uwagę, że dzisiaj wybory w Stanach, to też jest data dosyć wymowna. Natomiast on był też głównym oponentem sposobu, w jaki Bibi prowadzi tą wojnę. No i jakby nie patrzeć, to też zawodowy wojskowy. Wcześniej był szefem sztabu, gdzie zazwyczaj jednak no, rolę ministra pełni cywil. Jednak w związku no, z tym, że tam trwa wojna, rząd Jedności Narodowej, który już przy okazji upadł, podjął decyzję, by to jemu powierzyć to stanowisko. Jego następcą natomiast został w ogóle Izrael Katz. I to w ogóle ciekawy człowiek, bo on pełnił już wiele funkcji ministerialnych kompletnie ze sobą niezwiązanych. Bo był ministrem rolnictwa, finansów, wywiadu, transportu, energi- energetyki, a ostatnio spraw zagranicznych. Normalnie człowiek wielu talentów, a przede wszystkim ktoś, kto zgadza się z Bibim we wszystkim. No także wojskowego zastępuje Lizodub, a to oznacza zapewne jeszcze większą eskalację. W końcu ostatni atak izraelski na Iran został de facto przerwany. Po prostu wojskowi zobaczyli, że w obecnej konfiguracji nie są w stanie efektywnie przebić się przez obronę irańską i po prostu porzucili misję. A wiadomo, że jak fachowiec ci mówi, że czegoś się nie da, to najlepszym rozwiązaniem jest zatrudnienie losowego typa, który powie, że się da. Nawet jak Trump wygra, no to on zasiądzie w Białym Domu dopiero na koniec lutego. Także jeżeli to miało być coś z tym powiązane, no to troszkę jest to przedwczesne. No i też pytanie, jak na to zareaguje sam Waszyngton, bo nawet oni mają powiedzmy jakąś cierpliwość. No ten człowiek robi wszystko, żeby z jego kraju nie został kamień na kamieniu.
W Ameryce mieliśmy masę celebrytów opowiadających się publicznie za Kamalą Harris. Do najnowszych dołączyła Lady Gaga, ale nie o tym, bo i po drugiej stronie też mamy trochę zastanawiające nawet dla mnie poparcie. Mianowicie do głosowania na Trumpa zachęca Joe Rogan. Chyba największy na tę chwilę dziennikarz w Stanach. Zrobił to zresztą podczas swojego wywiadu z Muskiem. Z tego co kojarzę, to ile on o polityce mówi jednak sporo, to jednak do tej pory zachowywał on w tej sprawie pełną neutralność. A w przeciwieństwie do tych wszystkich piosenkarek i innych celebrytów, no to on ma jednak pewną wiedzę w temacie. Jeśli te filmy są dla Was przydatne, zostawcie łapkę, subskrypcję, bo to mi pomaga w rozwoju kanału. Jeśli chcecie wesprzeć mój projekt finansowo, to link będziecie mieć w komentarzu przypiętym, a jeśli macie własne przemyślenia, to komentarze są wasze. Dziękuję.